Jesień, połowa października, 15, dokładnie połowa. Jestem dzisiaj u mamy po południu, właściwie już zachodzi słońce, ale teraz to już tak będzie, że połowa dnia, a będzie się wydawało, że to już późny wieczór, niestety. Zresztą pogoda też jest dość w kratkę. Dzisiaj udało mi się zrobić chociaż jedną rzecz, jak nie mogę dużo, to staram się zrobić chociaż mało. Mianowicie dokończyłam, tak mam nadzieję, robić już to kółko tak zwane u mamy, czyli tu z przodu przed domem taką rabatkę kulistą, która była wcześniej mniejsza, otoczona kamieniami, ale teraz trzeba będzie jakieś nowe tutaj przynieść. Będę musiała coś wymyśleć. Natomiast tutaj dosadziłam różyczki, które kupiłam gdzieś tam po taniosze w markecie, między innymi Arthur Bell, mówiłam kiedyś o nich, i Queen of England. I tutaj jeszcze poprzesadzałam wcześniej już i teraz to jakoś się już komponuje inne różyczki. Tu jest England's Rose, tu jest Bad Birnbach, tu jest Perowskia, tu jest Toskany, czyli Gartenfreude i tu są te Cordesa. O, te Zwergenrose, te maluszki, Sonnenröschen. Troszkę się napracowałam. Tu przejdę dalej. No. Także jedno zadanie zrobione. Natomiast tutaj no, przyjadą pewnie niedługo róża z gołym korzeniem i będzie trochę pracy jeszcze tu na tych głównych rabatach koło domu, gdzie postawiłyśmy tą altanę. Z tej strony z kolei najładniej to chyba dzisiaj kwitnie pomponella. To jest jesienne kwitnienie, bardzo ładne, jakoś nie zmumifikowały się te kwiaty. Jednak niektórzy się dziwią, nawet pan Chyży, dlaczego pomponella jest tak uwielbiana, a ona nawet tak mocno nie choruje jak na jesień. Górne liści ma całkiem zdrowe i tu na tle tej hortensji Vanilla Fraise wygląda całkiem pięknie. Tam z tyłu jakaś jeszcze róża, zawsze wspominam jej nazwę. Taka niby niepozorna, ale zawsze coś tam daje z siebie, przynajmniej dwa razy w roku. Ona się nazywa coś Blue Dream, czy coś takiego. Coś Blue. No ale z mamą też rozmawiałyśmy, że oprócz pomponelli najpiękniej chyba na drugim, powiedzmy, miejscu, o, pomponella się osypuje. Już chyba, nie wiem, trzeci, a może i dłużej tydzień utrzymuje się ta róża. To jest Planten un Blomen. Zawsze marzyłam, żeby mieć tą różę. Nie wiem, coś mnie do niej ciągnęło i okazało się, że to jest chyba rabatowa róża. Tam jest nawet etykietka. I okazało się, że miałam rację, bo ona po prostu jest i jest. Czy pada? Proszę, jakie zdrowe liście.
Niektórzy narzekali. To jest od Cordesa róża. Tak, Bitrose, Planten un Blomen z Rigerosen. Ta seria Rigerosen chyba jest dość zdrową serią. Nie wiem, czy to z tego wynika. Tu obok jest jeszcze róża Bailando, tak myślę, ale już troszkę inaczej wygląda o tej porze roku. Także ten Planten un Blomen robi naprawdę szał. Z innych to tu są przemieszane troszkę, jest tu odmian Fairy, na przykład może być tu Pink Fairy, jest też ta Toskana powtórzona, czyli Gartenfreunde, a moja mama mówi, że to różowe to jest Georginia. Nie wszyscy wiedzą, że na dalię się też mówiło kiedyś Georginie. Pewnie trzeba będzie ją wyciągnąć też na zimę, chociaż wiem, że niektórzy próbują zostawiać. Tu jest róża z pewnością Balu. Iwona już nie kwitnie. Druga hortensja u mamy Vanilla Fraise. Mało już róż kwitnie, ale tam bardziej przy wjeździe do domu, ale tam teraz się kręcą sąsiedzi, to nie chcę za bardzo robić zamieszania. Także z róż to, tak jak powiedziałam, chyba właśnie ta Pomponella i Planten un Blomen. Natomiast ciągle jeszcze kwitnie tytoń. Nie, tytoń to też, ale to za chwilę. To jest titonia. Ona do mrozów kwitnie, tam i pięknie się komponuje co roku właśnie na tle naszej altany z ostnicą Ponytail, której nie przycinałam w tym roku, a tak na marginesie tam z tyłu nawet zakwit trzeci raz złotlin. Uwielbiam te titonie. I teraz jeszcze, bo tam sąsiad chodzi, nie chcę mu robić zamieszania, ale także później zamilknę, bo chcę pokazać jeszcze tytoń, bo jest titonia i jest tytoń. To była titonia, a teraz pójdę do tytoniu i tam zakończę. Tytoń siałam z nasion. Są też tytonie, ale są zupełnie inne, a i oba utrzymują się już teraz gdzieś trzeci tydzień. Voilà.